Bardzo dziękujemy, że nam pomogłaś, że tam obiady gotowałaś czasami. Ale ogólnie wiecie, jak jest facet czy tam ojciec sam z dziećmi, z trójką dzieci, to też nie ma czasu na nic i na nagrywanie również, na montowanie, na robienie miniatur. Wszystkiego po prostu jest za dużo na głowie a czas leci, wiecie, jak szalony.